Dzień dobry, witajcie w mojej garderobie. Spotykamy się tutaj z ważnych powodów. Oczywiście raz na jakiś czas przydałoby się zrobić czystki w szafie i ja takie czystki poczyniłam, miałam urlop i wreszcie się za to wzięłam. Jak zaczęłam grzebać, to przeraziło mnie to, że mam rzeczy, o których nawet nie pamiętam i są to fajne rzeczy, ale ja po prostu tego nie noszę, bo po prostu zmienił mi się styl, zmienił mi się rozmiar i po prostu już nie bardzo w te klimaty uderzam, co na przykład 10, a nawet 15 lat temu, tak? Bo znalazłam rzeczy, które nosiłam nawet w liceum, więc to już jest no niezłe, powiem Wam szczerze. Zaczęłam się zastanawiać, skąd mam te rzeczy i nagle zaskoczyło, aha, to kupiłam wtedy i wtedy, a to kupiłam wtedy i wtedy, to jest masakra z niektórymi rzeczami, bo one leżą, zalegają, a są fajne i można z nich dalej korzystać, ale po prostu ja już z nich nie korzystam. Wiem, że wiele z Was ma na pewno takie dylematy, co zrobić z rzeczami, których już nie chcemy nosić i właśnie o tym dzisiejszy odcinek. Oczywiście we Wrocławiu możecie oddać w wiele miejsc ciuchy, po prostu tam zawożąc, między innymi do brata Alberta, tylko tam bardziej męskie, do domu samotnej matki, tam oczywiście bardziej damskie i oczywiście dla dzieci, ale jeżeli macie paczkę po prostu rzeczy, których nie możecie podzielić, albo nie macie opcji, żeby je podzielić, albo nie macie transportu, żeby je zawieźć, to ja właśnie znalazłam świetną opcję i są to ubrania do oddania. Na wstępie od razu zachęcam Was, żebyście wybrali się właśnie na Instagram ubrania do oddania. Masa cennych informacji o tym, co kupować, czego nie kupować, w którym kierunku zmierzamy z odzieżą i jak robić, żeby było nam po prostu wszystkim lepiej i oczywiście second handy jak najbardziej na plus. I właśnie, ja postanowiłam zebrać karton. Karton jest, jak widzicie, koty sobie go miłowały, więc bardzo ciężko będzie się im z nim pożegnać, ale no, cele wyższe. Od razu zaznaczę, że we Wrocławiu oddawałam też ciuchy na dobrą sprawę. Też spakowałam tylko wtedy w torbę do paczkomatu, tylko wtedy ja za ten paczkomat zapłaciłam i wysłałam do fundacji Go and Act. Wtedy ciuchy idą do ich własnego second handu i wszystkie rzeczy, które uda im się sprzedać, całe pieniądze, które z tego zyskają, idą i na ich statutowe działania. Tutaj w ubraniu do oddania macie szansę wybrać to, na kogo oddajecie swoje ciuchy. Kogo ja wybrałam? Oczywiście był wybór bardzo trudny, ale o tym później. Teraz zobaczmy, co się w tym kartonie znalazło. Ja już ten karton spakowałam, ale dla Was go odpakuję i znów go zapakuję. Są to buty, które kupiłam chyba na pierwszym roku studiów, więc mają ponad 10 lat. Miałam je rzeczywiście z 10 razy na sobie, ale tak od dobrych 5-6 lat leżą w szafie i ja je tylko przekładam z miejsca na miejsce, bo z letnich na zimowe i z zimowych na letnie. Są to buty Aldo, całe ze skóry. Były wystawione na VINTED, ale nikomu się nie spodobały, bo rzeczywiście jest to krój, który obecnie nie króluje zbytnio na salonach. Jest to peep toe, ale ze skóry. Mam nadzieję, że ktoś naprawdę, naprawdę je pokocha tak jak ja i będzie po prostu w nich chodził częściej niż ja. Kolejne obcasy to sandałki. Są to sandałki z Reserved, które miałam raz na sobie na weselu, ale są tak niestabilne, są praktycznie jak nowe i myślę, że na pewno ktoś będzie się z nich cieszył bardziej niż ja obecnie. Pomijając to, że w ogóle nie chodzę w obcasach, to na wesele nie wiem, na jakie w najbliższym czasie pójdę. Świąteczne swetry! Tutaj taki. Mam go chyba od dobrych 6-7 lat i już po prostu mi się ten wzór znudził, bo mam dużo swetrów świątecznych, bo je uwielbiam. Jak można nie kochać swetrów świątecznych? I właśnie ten mi się znudził, więc oddaję, żeby zrobić miejsce na kolejne. A może po prostu będzie ich mniej i będę częściej nosić te, które mam. I kolejny sweter świąteczny. Koszula, oczywiście kupiona na lumpeksie, ale z dobrych 8 lat temu, założona chyba ani razu. Jest to rozmiar S i aż jak ją znalazłam, byłam zaskoczona, że jest dalej w szafie, bo no mój narzeczony dawno już nie ma S. Więc nie wiem, co ona tam <laughs> robiła tak naprawdę. Sweter, który kupiłam nie tak dawno, bo 3 lata temu, nie tak dawno, <laughs> 3 lata temu na lumpeksie. Jak go kupiłam, to byłam zakochana, nosiłam non-stop, jak tylko wracał z prania, to z powrotem do mnie wracał, ale jakoś lato się skończyło i przyszło następne i już nie byłam nim tak oczarowana i przyszło teraz to następne, co już minęło i też nie byłam nim oczarowana i teraz też już nie jestem nim oczarowana, więc po prostu leci dalej. Buty Queczuły w góry, użyte też parę razy tylko i mają na pewno 10 lat i w szafie leżą od 5-6 jak nic, bo jestem przekonana, że nie nosił. No po prostu nie nosił. Buty z Cropa, które kupiłam w Cropie, dokładnie na event, który prowadziłam, na Japfest, pozdrawiam. Rzeczywiście wtedy się sprawdziły, ale no po prostu mam teraz inne i w tych już nie chodzę i mam nadzieję, że te ucieszą kogoś innego. Shorty, które kupiłam specjalnie na akcję promocyjną stacji radiowej, w której pracowałam. No, przeszły ze mną bardzo wiele, bo tam się dużo działo, łącznie z tym, że raz z wycieńczenia zemdlałam, więc takie rzeczy się dzieją w radiu.
I naprawdę są dalej super, no bo oczywiście jest to 100% bawełny i ten wzór w liście jest cudowny, ale niski stan, no ja w niskim stanie już nie chodzę. Buty kupione w jakiejś sieciówce, to są takie zwykłe czarne baleriny, ale po prostu kupiłam je, jak zmieniałam pracę, bo myślałam, że będzie trzeba bardziej się ubierać poważnie, ale okazało się, że jest luz i po prostu w nich nie chodzę, bo nie chodzę w takich poważnych rzeczach, więc lecą dalej i na pewno komuś innemu się przydadzą. A w szafie leżały, na pewno zrobię. Tu jakiś t-shirt, kolejny t-shirt, który wygrzebałam i w nim nie chodzę. To jest militarna katana. Bardzo ją lubiłam, jak w niej chodziłam, ale to jest XS i ona już nie jest dla mnie oversize, więc jakby straciła sens noszenie jej. Ale jest w dobrym stanie, na pewno ktoś się z niej ucieszy. Katana ze Sztruksu nie ma kieszeni, więc na początku myślałam, że będzie super, bo szukałam takiej ze Sztruksu, właśnie takiej oldschoolowej i naprawdę jest fajna, ale nie ma kieszeni i po prostu tak mnie to ogranicza, że postanowiłam, że też leci dalej. Taka ramoneska dresowa się znudziła i w niej nie chodzę. Stroje kąpielowe, które nie nosiłam od 5-6 lat. Kolejny strój kąpielowy. Też strój kąpielowy. To wszystko było na VINTED, ale w lumpeksie jak ktoś na żywo zobaczy, to na pewno zechce. Tutaj narzutka ze Stradivariusa, czarna. Ubrałam ją chyba właśnie raz albo dwa razy na jakiś pogrzeb. No ja po prostu w czerni nie chodzę. A miałam taką fazę kiedyś, że same czarne rzeczy kupowałam. Sukienka z Orseya, kupiona specjalnie na zakończenie akcji zimowej właśnie w tej stacji, w której pracowałam. I no wiadomo, czarna. <laughs> Ale założyłam do niej full capa, więc nie myślcie, że to była taka elegancka stylizacja. A w ogóle to było w Greju. Tak, ja byłam w Greju. Sukienka z Mohito XS, więc no sami rozumiecie. Bluza szyta u krawcowej na wzór The Other Side, bo ten, co oni mieli, trochę mi nie pasował krój, a właśnie trochę pozmieniałam. Po prostu ma dekolt z tyłu, ale naprawdę nie miałam jej na sobie już chyba z 2 lata. Szpilki od Stradivariusa z czasów, gdzie jeszcze Stradivarius robił dobre buty, a nie plastikowe jak teraz. Oczywiście znów duża platforma, wysoki obcas, no po prostu w tym nie chodzę, a buty są super fajne w czerwonym kolorze, więc myślę, że komuś się spodobają. Ten sweter akurat kupiłam stosunkowo niedawno, ale miałam go na sobie kilka razy, ale to nie mój styl jednak. I od razu tutaj zaznaczę, że większość tych rzeczy to są stare rzeczy, które po prostu pierwszy raz w życiu postanowiłam zrobić tak wielki porządek w szafie i wyrzucić to, co jest po prostu niepotrzebne. I większość rzeczy jest naprawdę ze mną od nawet 10 lat. To jest ze mną krótko, ale od razu zaznaczam, nie robię tego po to, żeby kupować następne ciuchy, bo to wiadomo, jest koło zamknięte.
Ale robię to po to, żeby zrobić coś dobrego i żeby też samą siebie zmusić do tego, żeby kupować mniej rzeczy, bo rzeczywiście ta szafa wygląda teraz lepiej. Jest więcej miejsca, a nie wszystko poupychane. Tak naprawdę nic więcej nie potrzebuję, wiadomo, lumpeksy powodują to, że możemy kupować wszystko i to, co nam się tylko spodoba, ale trochę nie o to chodzi. Pamiętajcie, kupujcie z rozwagą tylko te rzeczy, które potrzebujecie. Ja na przykład w danym momencie nie potrzebuję nic. Jedyne co, to już myślę, że powoli, powoli muszę zacząć myśleć o jakimś jesiennym płaszczu, bo takiego nie mam, bo nigdy nie miałam. Ale lecimy dalej. Torebka z Mohito z czasów studiów była ze mną na niejednej potańcówce. <laughs> W bardzo dobrym stanie, bo to było to stare Mohito, które rzeczywiście też jeszcze dobre rzeczy robiło. No i leci dalej, bo nawet te wszystkie te złote akcenty jeszcze są dalej złote. Torba z Roxy, którą dostałam właśnie z Roxy z czasów, gdy jeszcze jeździłam na nartach i dostawałam jakieś tam gifty. Torba na laptopa, która ma... Dostałam ją na pierwszy rok studiów. No to trochę ma. I od tego pierwszego roku studiów była w ogóle nieużywana, więc leży w szafie i myśli, co z nią dalej. No i leci dalej. Super skóra ze Stradivariusa. Ciężko mi się z nią pożegnać, bo jest świetna. Stradivarius robił kiedyś takie dobre rzeczy, jakościowo dobre, o to mi chodzi. I później coś się zepsuło. Skóra na pewno komuś się spodoba, jest świetna, niech tylko ją przymierzy. Jest to rozmiar S, ja się w cyckach nie dopinam. Kozaki z Medicine są takie wygodne, ale już mają chyba z 4-5 lat i nie chodzę, bo kupiłam następne z Medicine i też są ekstra, a te już po prostu komuś innemu muszą posłużyć. Jakiś t-shirt, kolejny t-shirt, płaszcz z Medicine, rozmiar S. On też jest bardzo fajny, tylko że on się nie zapina, więc on jest ani nie na lato, ani nie na jesień, a tym bardziej nie na zimę. Jest po prostu mi w nim zimno, a ja jestem zmarzluch, więc dla mnie totalnie niefunkcjonalny. Jakiś t-shirt, biała koszula z Zary, narzutka, która ma dobre 15 lat, kombinezon, w którym prowadziłam nie jeden event, ale rozmiar XS, nerka, <laughs> torba od projektanta polskiego, więc jest rewelacyjna, ale... No i prawdziwa skóra. Moja mama kupiła ją chyba na lumpach w Nowej Rudzie, ale niestety ani ona już w nią nie wchodzi, ja też już średnio, więc leci dalej, na pewno ktoś inny będzie z niej szczęśliwy. Jak widzicie, karton pusty. Może parę słów o kartonie. Karton minimalnie taki jak walizka podróżna, ta malutka, a później w górę, żeby się tylko nie przesadzili z 30 kg, bo więcej kurier nie przyjmie. Jak łatwo to sprawdzić? Wszystkie boki Trzy boki te główne nie mogą przekraczać 180 cm. I tak jest u mnie. To jest karton, który dostałam od PZPN-u, od Łączy Nas Piłka, bo wygrałam konkurs na Cheat Meal i właśnie w tym przyszły gadżety, więc teraz karton drugie życie dostaje, znaczy trzecie, bo drugie to było domek dla kotów. Trzecie życie dostaje i leci do ubrania, do oddania. Jeszcze może parę słów o tym, co zrobić z rzeczami, które mają plamy, mają dziury i są zniszczone, bo to jest bardzo ważne, że do tego kartonu lecą rzeczy, które naprawdę się nadają jeszcze do chodzenia. Te rzeczy, które są zniszczone, poplamione, mają dziury, niestety do tego kartonu polecieć nie mogą, bo tutaj muszą być rzeczy, które mogą być sprzedawane w second handach, czyli po prostu są dobrej jakości i można w nich spokojnie dalej chodzić. A takie rzeczy, które są zniszczone, stare majtki, tak? Uwaga, starych majtek nie wyrzucamy do kosza, wyrzucamy je do kontenera, a najlepiej do kontenera Polskiego Czerwonego Krzyża. A dlaczego? Bo oni są sprawdzeni i oni na pewno dobrze się tymi rzeczami zajmą. Zresztą fundacji musielibyście każdą sprawdzać. No ja się nie podjęłam, zaufałam tym, którzy dobrze prawią. A prawi naprawdę dobrze ubrania do oddania i jeszcze raz ten profil na Instagramie Wam polecam. I to chyba by było na tyle. Ja zabieram się do pakowania rzeczy z powrotem, później zaklejam karton, wchodzę na ubrania do oddania, wybieram fundację, którą chcę wspomóc. Tym razem postawiłam na Ekostraż we Wrocławiu, czyli wspieram zwierzęta, które tego najbardziej potrzebują, ale możecie wybierać spośród naprawdę wielu, wielu fundacji, osób, które potrzebują tej pomocy i właśnie za te kilogramy te pieniądze polecą prosto do nich. Wybieracie dzień, w którym chcecie, żeby kurier się pojawił. Kurier przyjeżdża, zabiera karton, machacie mu na pożegnanie, a później dzieje się ta magia sama. Ja polecam i mam nadzieję, że może po tym filmie ktoś z Was zdecyduje się zrobić też trochę dobra i też zrobi taki karton wypełniony starymi ciuchami, których po prostu nie chodzicie, nie używacie, a walają się Wam w szafie od 2-3 lat nienoszone. Podobno jest taka zasada, że jak czegoś nie nosi się już rok, to powinno się to puścić dalej. No ja jeszcze nie do końca jestem przy tej radzie, ale już 2 lata nienoszenia weszły. I tego się będę trzymać. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Wąska. Pa!